Książka opowiada o radomszczańskiej piłce nożnej po II wojnie światowej, jak się odradzała, prawda, po tych czasach okupacji, kiedy piłka nożna była, czy w ogóle sport zabroniony, o tym pędzie do ćwiczenia kultury fizycznej. Opisane są kolejne losy poszczególnych klubów, Stali Radomsko, Czarnych Radomsko, aż do utworzenia RKS-u Radomsko. Przede wszystkim prasa ówczesna, tak? Tutaj nie mieliśmy całego zasobu, przypuśćmy, głosu robotniczego, prawda, więc musiałem jeździć do archiwum w Piotrkowie, do biblioteki w Częstochowie. No były to różne czasopisma i te częstochowskie Życie Częstochowy, Głos Narodu, Łódzkie Dziennik Łódzki, Głos Robotniczy, nasze, Gazeta Radomszczańska, Głos Radomszczański. Te informacje skądś trzeba było, że tak powiem, wyłuskać, a później je uzupełnić o wypowiedzi jeszcze żyjących zawodników czy też działaczy, no bo nie wszystko możemy w takich źródłach historycznych pisanych odnaleźć. Jeśli chodzi o te czasy minione, tak, czasy Polski Ludowej, to jest ona bardzo bogata i ciekawa. Piłka nożna wręcz była taką instytucją, kluby były instytucjami, wokół gromadziły się całe rzesze ludzi różnego wykształcenia, od osób na stanowiskach, prawda, fizycznych, poprzez umysłowe, rodziny, żony, dzieci, dzieciaki, synowie chodzili do juniorów, prawda, grali w tych klubach młodzieżowych, później stawali się zawodnikami tych drużyn, podejmowali pracę na Famegu, na metalurgii. To była jedna taka wielka społeczność rzesza, prawda, chociaż dzieląca się na dwie grupy, bo byli Czarni i Stal Radomsko, więc ta rywalizacja była aż do 1979 roku.